Dzień dobry, Mateusz Bensz, zapraszam na informacje telewizji Dami z Legnicy. A dziś w serwisie wraca pociąg do Niemiec oraz finał Szlachetnej Paczki. Od trzynastego grudnia pociągi z Legnicy będą dojeżdżać także do Görlitz. Stało się to dzięki staraniom zarówno polskiej, jak i niemieckiej strony.
Powodów, dla których zlikwidowano połączenie do Görlitz, było wiele.
Przede wszystkim też był powód finansowy i organizacyjny. Tak jak wspomniałem, poprzedni przewoźnik stosował dość drogą taryfę i również chyba warunki użyczenia tego taboru były inne. My wynegocjowaliśmy po prostu lepsze warunki. Dodatkowo, by zachęcić, tak naprawdę pociągi nasze będą się zatrzymywały na większej ilości przystanków. Poprzednio ten pociąg zatrzymał się tylko w głównych miastach, tylko w Legnicy, Bolesławcu. Obecnie będą się zatrzymywać częściej. Myślę, że też będzie po prostu zarabiał na tym odcinku polskim.
Pociągi zgodnie z planem ruszyły trzynastego grudnia. To powrót na legnickie tory po niespełna dziewięciu miesiącach.
Uruchamiamy trzy pary połączeń bezpośrednich Wrocław-Drezno. Dodatkowo uruchamiamy sześć par połączeń w krótszych relacjach z Jeleniej Góry do Görlitz i z Węglińca Zielonej Góry do Görlitz. Czyli łącznie na, w tym przejściu granicznym, które było nieczynne tak naprawdę i żadne pociągi nie przejeżdżały, tak jak jeszcze w dniu dzisiejszym mamy zero połączeń, tak od niedzieli będziemy mieli dziewięć par dziennie.
Jak przed uruchomieniem połączenia można było dostać się do Görlitz?
Były pociągi oczywiście do, do Węglińca, tutaj właśnie gdzie się teraz znajdujemy. Trzeba się przesiąść w pociąg do Zgorzelca. W Zgorzelcu albo pieszo trzy kilometry, albo przesiąść się na autobus i, i w ten sposób dotrzeć do, do stacji w Görlitz, która jest już doskonale skomunikowana z siecią niemiecką. Mamy tam co godziny pociągi w kierunku Drezna, Zittau, czyli Żytawy czy, czy Cottbus.
Od teraz kursować będą bezpośrednie pociągi z Drezna do Wrocławia, który stanie się w nadchodzącym roku europejską stolicą kultury.
Mamy bardzo bogatą wymianę kulturalną. Lada chwila w dwa tysiące szesnastym stolica Dolnego Śląska będzie europejską stolicą kultu-, kultury. Po trzecie wreszcie, nasi mieszkańcy, Saksończycy i Dolnoślązacy przyjaźnią się, odwiedzają się wzajemnie, ruch turystyczny wzrasta. Nie możemy zabierać im możliwości dobrego przemieszczania się i połączania się ze sobą.
Już przed świętami będzie można wybrać się z grupą przyjaciół albo z rodziną do naszych zachodnich sąsiadów. Przy okazji podróży można uczestniczyć w wydarzeniach kulturalnych, sportowych czy po prostu w jarmarku świątecznym. Dla telewizji Dami Monika Kallaur.
Niebezpieczna studzienka znajduje się w Legnicy na ulicy Malczewskiego. Jest to droga, gdzie dzieci i młodzież chodzą do szkoły podstawowej numer cztery oraz do zespołu szkół ogólnokształcących numer dwa. Potrzeba pilnej naprawy, bo jej, jej stan jest fatalny i ktoś może zrobić sobie krzywdę.
W takim stanie jest studzienka. Wieko nie stanowi żadnego zabezpieczenia. Tuż obok jest uczęszczany chodnik w centrum osiedla. Gdy spadnie trochę śniegu, może to być prawdziwa pułapka. Ktoś po prostu może wpaść do środka. Zaniepokojeni mieszkańcy poprosili nas o interwencję. My apelujemy do miejskich służb o pilne zajęcie się tematem.
Do projektu Szlachetnej Paczki z powiatu legnickiego zakwalifikowano czterdzieści osiem rodzin. Potrzeby były bardzo różne, od tych najbardziej podstawowych jak żywność, po te najbardziej wyszukane. Darczyńcy przez cały weekend przywozili przygotowane przez siebie paczki.
Szlachetna Paczka to projekt Stowarzyszenia Wiosna, który w wyjątkowy sposób inspiruje ludzi do pomagania i wspierania innych. Akcja nieprzerwanie działa w Polsce od piętnastu lat, w Legnicy od kilku. Działa na prostej zasadzie. Wolontariusze wyszukują osób, które oczekują wsparcia, a następnie poszukiwani są darczyńcy. Pani Agnieszka po raz trzeci jest wolontariuszem, po raz drugi liderem Szlachetnej Paczki w Legnicy.
Odwiedziliśmy dziewięćdziesiąt dziewięć rodzin, wytypowaliśmy do projektu, czyli włączyliśmy do tej mądrej pomocy czterdzieści osiem. Były to rodziny, które naszym zdaniem ich postawa zasługiwała na to, żeby ich wesprzeć materialnie i na nich się zdecydowaliśmy.
Legnicka Szlachetna Paczka działa na terenie powiatu legnickiego oraz Legnicy. W tym roku w projekt zaangażowało się dwudziestu siedmiu wolontariuszy.
Jestem wolontariuszem, którego można określić jako weteran, ponieważ to już jest trzecia edycja tego mądrego pomagania. Szlachetna Paczka to taki projekt, który można powiedzieć, że w pewnego rodzaju sposób uzależnia. To mądre pomaganie jest o tyle fajne, że docieramy do rodzin i pytamy ich o konkretne potrzeby.
I następnie te konkretne potrzeby realizują darczyńcy i przygotowują piękne paczki, takie jak te.
Co sprawiło, że zdecydowała się Pani wziąć udział w tej akcji?
Zupełnie przez przypadek mąż mi powiedział, że widział w telewizji. Weszłam na stronę, kliknęłam, wybrałam starszego pana i wszystko poszło z górki.
Dlaczego? Po prostu, żeby pomóc, tak? Chodził nam ten pomysł po głowie już w zeszłym roku, natomiast nie zdążyłyśmy się zapisać do akcji. W tym roku stwierdziłyśmy, że nie przepuścimy okazji. A jeśli chodzi o prezenty, to to, co było potrzebne, tak? Więc produkty żywnościowe i, i wszystko to, co rodzina dana zgłosiła, że potrzebuje.
Przede wszystkim żywności, przyborów szkolnych, biurko. Również pani prosiła dla siebie skromnie kubeczek, a chłopiec chciał zabawkę.
Przez cały weekend paczki trafiały do sal zespołu szkół samochodowych w Legnicy, a następnie były przewożone do tych, którzy na prezenty czekali.
W niedzielę odbył się siódmy świąteczny turniej charytatywny. Dla Tomka, Oskara i Michała udało się zebrać kwotę prawie pięć i pół tysiąca złotych. Dodatkowo uczestnicy zakupili cegiełki na kwotę tysiąc czterysta czterdzieści złotych do podziału dla pozostałych podopiecznych fundacji. Łącznie akcja Skorupiakom Mówimy Nie zebrała kwotę sześć tysięcy dziewięćset trzydzieści trzy złote. Organizatorzy za dodatki serdecznie dziękują.
W sobotę na ulicy Najświętszej Marii Panny grupa seniorów zbierała podpisy pod petycją do prezydenta miasta. Jest pięć spraw, które według tej grupy są ważne. Jakie to postulaty?
Seniorzy wspierani przez Legnickie Stowarzyszenie Inicjatyw Obywatelskich pod pomnikiem Filipka w centrum Legnicy zbierali podpisy pod swoimi postulatami. Czego oczekują seniorzy?
Rozkłady jazdy na przystankach autobusowych, żeby były pisane większymi literami, żeby były podświetlone, ponieważ teraz już o szesnastej robi się ciemno i są trudności z rozczytaniem. Po drugie, chcielibyśmy, żeby troszeczkę nasze miasto było czystsze, w związku z czym, żeby wyznaczyć kilka wybiegów dla psów, gdzie można byłoby te psy wyprowadzać. I po trzecie, takie dla nas też ważne, że na skwerkach, żeby było więcej ławek z oparciami.
Oprócz tych trzech postulatów seniorzy chcą wiat na wszystkich przystankach autobusowych oraz instalacji stolików szachowych w wyznaczonych miejscach.
Chcemy, żeby uprzyjemnić seniorom jakieś spotkania, jakieś, żeby mogli zamiast się, siedzieć w domu, żeby mogli wyjść, spotkać się z kimś. Właśnie takie, takie rzeczy chcemy zrobić.
W ciągu czterdziestu pięciu minut seniorom udało się zebrać dwieście sześćdziesiąt podpisów.
O Jezu, tu dzisiaj?
No, To ja łapię.
Co ty?
Ile
No ja łapię, no też łapię, ale się spieszą ludzie.
To przeproś ładnie i powiedz, że tak, powiedz, że przepraszam, chodź.
No to przeprosili.
Petycja trafi do prezydenta miasta z uwagi na fakt, że to pan prezydent jest władny ją ewentualnie dalej przekazać, jeżeli uzna, że petycja powinna na przykład trafić do Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacyjnego, ponieważ takie postulaty między innymi są tam zawarte. Pan prezydent będzie miał obowiązek opublikować ją na stronie Biuletynu Informacji Publicznej, przekazać ją do publicznej wiadomości, a następnie w, trak- w ciągu trzech miesięcy w jakiś sposób się do niej ustosunkować.
W poprzednich latach seniorzy zbierali podpisy w sprawie miejsc przyjaznych seniorom oraz stworzyli obywatelski projekt uchwały w sprawie zwiększenia z czterdziestu do pięćdziesięciu procent gminnej ulgi na bilety M P K. Radni przychylili się do tej propozycji. Od pierwszego stycznia dwa tysiące szesnastego roku jednorazowe i okresowe bilety M P K dla seniorów, uczniów i innych grup objętych ulgą gminną będą tańsze.
W niedzielę punktualnie o godzinie dwunastej w dziewięćdziesięciu pięciu klubach z całej Polski próbowano pobić rekord Guinnessa w największej ilości równocześnie kąpiących się morsów w wielu miejscach. W Jeziorze Kunickim zanurzyło się sześćdziesiąt siedem osób. To rekord legnickich morsów.
Jezioro Kunickie to mekka legnickich morsów. Od wójta Kunic dostali w dzierżawę teren i do woli mogą korzystać z zimowych uroków tego miejsca. W niedzielę pogoda nie sprzyjała, było wietrznie, a więc mało przyjemnie.
Aby ta nasza kąpiel się zaliczyła do, do, do tej próby bicia rekordu. Kąpiel musi trwać co najmniej trzy minuty. Jest to sprawdzane przez pięć osób, które stoją na brzegu, muszą potwierdzić, że to się odbyło. Woda musi mieć poniżej dziesięciu stopni, dzisiaj ma sześć, więc wszystko jest zgodnie z planem.
Przed godziną próby morsy biegały, skakały i rozgrzewały ciała.
Pan który raz zanurzenie będzie miał?
Oj, nie liczę już, ja już przestałem liczyć. Ponad setkę dobrze będzie.
Dla czternastolatka to jest dobre, rozsądne wchodzić do takiej zimnej wody?
Bo oczywiście, że rozsądne.
Jak się wcześniej przygotować?
Przede wszystkim trzeba mieć e, ogromne chęci. Jak się trzeba przygotować? Przede wszystkim rozgrzać ciało. Nie spocić się, tylko po prostu rozgrzać wszystkie mięśnie. Wejść do wody i myśleć pozytywnie o wszystkim.
sześćdziesiąt siedem pozytywnie myślących śmiałków z uśmiechem na twarzach wskoczyło do wody. Z brzegu wyczynowi przyglądali się sędziowie i obserwatorzy.
Pan wójt nie ma ochoty do wody wejść?
Na razie nie, muszę się przygotować medialnie do tego. Może kiedyś <laughs> spróbujemy.
Po trzech minutach pierwsze osoby wychodziły z wody. Niektórym było tak przyjemnie, że o wyjściu jeszcze nie myśleli.
Czy...
Stwierdzam, że rekord został pobity. Rekord Guinnessa w jednoczesnym wchodzeniu do wody morsów w całej Polsce.
Jaka to jest liczba?
Dzisiaj mamy tutaj sześćdziesiąt siedem osób zarejestrowanych. No zobaczymy, jak spisz-, spłyną dane z całego, z całej Polski.
Tak więc swój rekord legnickie morsy pobiły. Czekamy na dane z Polski. Po wyjściu z wody czas na relaks i ciepły posiłek.
Dyrektor Legnickiego Teatru Jacek Głomb uczestniczył w dolnośląskim spotkaniu Komitetu Obrony Demokracji. To było według reżysera bardzo dobre spotkanie i dlatego Głomb angażuje się w budowanie struktur w Legnicy i w Lubinie.
W Polsce od kilku tygodni trwa zamieszanie wokół Trybunału Konstytucyjnego. Nawet happening zorganizowano w Legnicy pod szyldem partii Razem. Teraz do akcji wchodzi Komitet Obrony Demokracji. Prawa strona sceny politycznej uważa, że to efekt histerii po utracie władzy przez Platformę Obywatelską.
Chyba no już każdy już wie, że to nie jest przerysowanie. Każdy dzień przynosi nam kolejne niespodzianki. W sferze kultury można ich naliczyć już no, dziesiątki, prawda? Z ostatnim super pomysłem zatrzymania sesji kolejnej na finansowanie filmów fabularnych, ponieważ PiS uznał, że trzeba wprowadzić dodatkowych ekspertów, takich właściwych, którzy mają słuszny pogląd. No. Więc to widać wszędzie i to jest naprawdę bardzo poważna sprawa i to wymaga mobilizacji wielu ludzi i wielu środowisk i dlatego postanowiłem się w to włączyć i dlatego pomagam w działaniach KOD-u w, no, w miastach Zagłębia Miedziowego.
W Legnicy we wtorek o godzinie osiemnastej w restauracji Ratuszowa odbędzie się otwarte spotkanie KOD-u.
Władysław Reymont to polski noblista z tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku. Nagrodę otrzymał rok przed swoją śmiercią. Od ubiegłego roku trwają uroczystości związane z dziewięćdziesiątą rocznicą śmierci autora. W Legnicy w kościele Świętego Jana odprawiono z tej okazji uroczystą mszę.
Polskiego i osobami towarzyszącymi o składanie wieńca.
Dolnośląska delegacja szkół i marszałka województwa dolnośląskiego piątego grudnia składały kwiaty i znicze pod płytą nagrobną Władysława Reymonta. Teraz spotkano się w kościele Świętego Jana w Legnicy. Delegacje szkół wystawiły poczty sztandarowe, aby uczcić polskiego noblistę w dziewięćdziesiątą rocznicę śmierci i przyznania mu Nagrody Nobla.
Jesteśmy na finiszu tych obchodów. O, region dolnośląski bardzo dobrze zapisał się na mapie ogólnopolskiej tych właśnie uroczystości. Dzisiaj w Legnicy uroczystą mszą świętą reymontowską złożyliśmy hołd pierwszemu nobliście Polski niepodległej.
Władysław Reymont o tym, że otrzymał Nagrodę Nobla, dowiedział się trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku.
To już wszystkie informacje na dziś. W imieniu całej redakcji dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.